Dzień dobry, witam Państwa w programie O tym się mówi. Piotr Pawłowski i witam naszego gościa, Anita Szczypińska, Wydział Kultury i Spraw Społecznych Urzędu Miejskiego w Koszalinie.
I Joanna Wyrzykowska.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
Proszę nam powiedzieć, jakie programy zdrowotne, ale w zakresie szczepień ochronnych realizuje Urząd Miejski w Koszalinie?
Gmina Miasto Koszalin realizuje dwa programy profilaktyczne. Pierwszy to program szczepień ochronnych przeciwko grypie dla osób z grupy podwyższonego ryzyka powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Drugi program to program profilaktyki zakażeń wirusem H P V.
Powiedzmy, bo najpierw porozmawiamy o grypie, potem porozmawiamy o, o H P V, taka, taka jest nasza propozycja. Natomiast najpierw powiedzmy o tym, kto może skorzystać z tych szczepień na grypę, jakie są warunki, ile osób zostało zaszczepionych, jakie są statystyki.
Tak jak nazwa programu wskazuje, program przeznaczony jest dla osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia zamieszkałych na terenie Koszalina.
Czyli to jest warunek.
Tak, to jest warunek konieczny, osoba musi mieszkać w Koszalinie. Co roku szczepionych jest około trzy cztery tysiące osób. W dwa tysiące dziewiętnastym roku będzie to grupa cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt osób.
A wiemy, jak te szczepienia się mają do liczby seniorów mieszkających w naszym mieście, czyli czy seniorzy chętnie korzystają z tych szczepionek, czy ten odsetek jest niewielki?
Nie, seniorzy bardzo chętnie korzystają. Większość szczepień, które są wykupione przez miasto, są wykorzystywane.
Czy wiemy, czy ta liczba będzie rosła, będzie malała tych szczepień? No bo to są koszty, wiadomo.
Tak, już wzrosła liczba tych szczepień. Do tej pory miasto przeznaczało około stu tysięcy złotych na szczepienia. W tym roku miasto przeznaczyło sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, więc ta kwota została powiększona.
Mhm. Lato się dopiero skończyło. Ktoś mógłby pomyśleć, że y, dopiero wrzesień się zaczął, a my tu rozmawiamy o szczepieniach na grypę. Jak wygląda taki terminarz szczepień? Kiedy senior się musi zainteresować tym, że y, może już powinien się zaszczepić i co ma konkretnie zrobić, żeby dostać tę szczepionkę od miasta za darmo, bo za szczepionki nie płaci. To trzeba głośno.
Tak, za szczepionki nie płaci. Powinien pacjent udać się do swojego lekarza podstawowej opieki zdrowotnej i zapytać się o szczepienia. Co do terminu, jest to najlepszy okres, ponieważ szczepimy, pacjent powinien być zaszczepiony we wczesnym okresie jesiennym.
Mhm.
Mamy zapisane w umowie, że szczepienia rozpoczną się nie później niż do trzydziestego września. Wszystko to jest uzależnione od dostępności szczepień, która będzie dostarczona, od szczepionek, która będzie dostarczona do aptek.
Mówi się o tych szczepionkach różnie, takie lepsze, takie gorsze. Na jakiej zasadzie są wybierane te właściwe szczepionki w danym roku?
Co roku Światowa Organizacja Zdrowia określa typy wirusa, które są zawarte w danej szczepionce. Mamy to szczęście, że od tamtego roku Jest nowa szczepionka, która zawiera cztery typy wirusa, więc jest to szerszy zakres ochrony i większa skuteczność.
To teraz powiedzmy o...
Oczywiście jeszcze, przepraszam, wiąże to się z ceną i ta szczepionka też jest droższa.
Tak. No tak, może stąd wzrost kosztów. Ale powiedzmy o tym, co jest tak naprawdę najważniejsze w tej chwili, dlaczego się spotykamy. To samorząd Koszalina otrzymał pod koniec sierpnia tytuł lidera w zakresie profilaktyki grypy. Nagroda zostanie wręczona dziesiątego września. Co to oznacza? To znaczy e, jesteśmy liderem dlaczego?
Dlatego, że od wielu lat szerzymy ideę szczepień przeciwko grypie. Miasto Koszalin realizuje szczepienia już od dwunastu lat, czyli od dwa tysiące siódmego roku. Jest to bardzo długi okres czasu. Przez ten czas zaszczepiliśmy około czterdzieści pięć tysięcy mieszkańców. Kwota, która zosta-, została wydatkowana na ten cel, to jest około miliona siedemset tysięcy.
Mhm.
Łącznie z tym rokiem, tak?
Mhm. Jak widać, czy ja nie wiem, czy są prowadzone takie statystyki, czy można mówić o tym, że y, y, pod wpływem tej dużej liczby szczepień zachorowalność na grypę u nas zmalała. Czy to w jakiś sposób jest widoczne?
Systematyczne szczepienia powtarzane corocznie z pewnością przekładają się na spadek zachorowań. Na pewno przekłada to się też na spadek powikłań, które są naj-, najcięższe przy grypie. Na pewno nie mamy w trzech ostatnich latach zgonów związanych z powikłaniami po grypie.
Ale niektórzy mówią, jak się nie szczepię, to nie choruję, a jak się zaszczepię, to proszę bardzo, jestem chory.
Takie stereotypy.
Każdy, myślę, że stereotypy. Szczepionka jest też indywidualna dla każdego. W danym roku, tak jak powiedziałam, Światowa Organizacja Zdrowia określa te cztery typy wirusa. Jeżeli ktoś ma szczęście i trafi na te typy, no to nie zachoruje. Natomiast jeżeli przyjdzie jakiś wirus grypy inny, który nie był w tej szczepionce, no to niestety wszyscy zachorujemy.
Ale z pewnością szczepionka uchroni nas od e, takich właśnie, jak pani wspomniała, powikłań pogrypowych.
Tak, ciężkich powikłań, tak.
Proszę powiedzieć, kto wykonuje te szczepienia? Czy to jest rodzaj konkursu ofert? Jak się odbywa taki wybór?
Tak, żeby mógł, mógł być wybrany realizator, miasto Koszalin ogłasza corocznie konkurs ofert na podstawie ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych. Oferenci składają oferty i następuje wybór. W tym roku większość zakładów opieki zdrowotnej, które świadczą usługi z zakresu podstawowej opieki zdrowotnej, złożyły takie oferty, czyli mamy trzynastu realizatorów, więc y, większość P O Z-ów realizuje te szczepienia, więc każdy pacjent powinien udać się, zainteresowany szczepieniami, udać się do swojego lekarza podstawowej opieki zdrowotnej i zapytać się o możliwość zaszczepienia.
I dostanie informację. Na początku mówiła pani o drugim programie, o programie profilaktyki zakażeń wirusem H P V.
Mhm, tak.
E, Opowiedzmy, od kiedy realizacja tego programu trwa i z jakim skutkiem, czyli z, z czym się spotyka, z jakim zainteresowaniem.
Program realizowany jest od dwa tysiące dziewiątego roku, więc mamy w tym roku już dziesięć lat realizacji.
Zainteresowanie przez pierwszych siedem lat było bardzo wysokie, bo na poziomie siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu ośmiu procent. W trzech ostatnich latach zauważyliśmy spadek, więc to było około sześćdziesiąt procent wyszczepialności.
Mhm. Z czego to może wynikać ten spadek?
Na, na pewno ruch antyszczepionkowy działa bardzo ostro. Każdy decyduje indywidualnie, czy chce się zaszczepić, czy nie chce. Natomiast teraz widzimy w tym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym roku weszła na rynek nowa szczepionka. Do tej pory była szczepionka czterowalentna, czyli taka szczepionka, która zawierała cztery typy najbardziej onkogennych wirusów.
Mhm.
Teraz weszła szczepionka dziewięciowalentna, czyli zawiera aż dziewięć typów wirusa. Jest ona oczywiście dużo droższa, ale też ma no, dużo większą skuteczność, dużo większą ochronę.
Każdy pacjent decyduje, mówi pani, ale tu decydują głównie rodzice, bo powiedzmy szczepionka skierowana jest do dziewczynek w wieku?
Tak, trzynastu lat.
Mhm.
Wybór takiej grupy docelowej został też przemyślany. Wystąpiliśmy o opinię do konsultanta wojewódzkiego w zakresie ginekologii, o to, żeby pomógł nam wskazać konkretną grupę dziewcząt, która mogłaby być zaszczepiona
Mhm. Co ta szczepionka daje, czyli przed czym y, tak naprawdę chronimy?
wirusem raka szyjki macicy. Wiele państw, które szczepią y, przeciwko temu wirusowi, już ogłosiło w tym roku sukces. Jest to Australia i Skandynawia, gdzie, tylko że jest to program rządowy, szczepionka jest, szczepionką są szczepione wszystkie dziewczęta w całym kraju, tak.
Mhm. W całym kraju. Mhm.
I oni ogłosili, że nie ma u nich takiego zachorowania.
No to wobec tego, jak to teraz się przełoży, bo pani mówi o tym, że jest spadek tych szczepień. Co robić, żeby był wzrost jednak?
Ale zaczęłam mówić, nie skończyłam.
No przepraszam, to ja, moja wina.
Tak, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jak weszły te nowe szczepienia, wzrosło niesamowicie zainteresowanie. Najprawdopodobniej też informacje, które pojawiają się w mediach o skuteczności tych szczepień i o wynikach badań, tak jak powiedziałam, z Australii i Skandynawii, przyczyniły się. Naprawdę nie spodziewaliśmy się tak dużego zainteresowania.
Co rodzic ma zrobić, jeśli ma trzynastolatkę w domu i myśli o tym, żeby ją zaszczepić? Bo ja rozumiem, że pójdzie do lekarza rodzinnego i z nim porozmawia, to jest raz, ale czy może skorzystać z jakiejś informacji poza lekarzem, czyli czy ze, ze strony Urzędu Miejskiego jest, płynie jakaś informacja do rodziców, y, poszerzają swoją wiedzę w tym zakresie?
Mhm. Jak najbardziej jest taka możliwość. Program skierowany jest do trzynastoletnich dziewcząt zameldowanych na pobyt stały w Koszalinie. To jest bardzo ważna informacja.
Mhm.
Po wyłonieniu realizatora prezydent miasta wysyła zaproszenie do rodziców tych dziewcząt, bo wiadomo, dziewczęta trzynaście lat są jeszcze niepełnoletnie. I wówczas rodzice decydują, czy dziecko będzie zaszczepione, czy nie. W informacji w tym liście podane są konkretne adresy, informacje, telefony, gdzie mają się zgłosić. W tym roku realizatorem szczepień jest Zakład Opieki Zdrowotnej Rodzina doktora Zająca na ulicy Lelewela. Jest, są trzy punkty szczepień i tam może, mogą być dziewczęta zaszczepione. Natomiast na dzisiaj sytuacja wygląda tak, że pierwsza dawka została już podana i te dziewczęta, które zostały zaszczepione, czekają obecnie na podanie drugiej dawki.
Mhm.
Podanie pierwszej dawki było w około czerwca.
Kolejna dawka musi zostać podana w okresie od sześciu do dwunastu miesięcy.
A co zrobić, jeśli ktoś na tę pierwszą dawkę się nie zdecydował, a teraz zmienił zdanie? Czy to już jest za późno? Czy można jeszcze?
Środki niestety są ograniczone, bo tak jak powiedziałam, cena tej szczepionki jest dużo większa niż w ubiegłych latach.
Mhm.
I niestety środki są ograniczone. Te dziewczęta, które już zostały zaszczepione, nie ma możliwości, żeby były doszczepione jeszcze kolejne.
Ile w takim budżecie domowym y, oszczędza się, jeśli się z, y, skorzysta z tego programu miejskiego? Mówimy tu o dziewczętach. Czyli ile kosztuje taka szczepionka?
Wie pani, cena jest różna, bo inna cena jest, jeżeli się kupuje trzysta szczepionek, inna jest z tego co wiem, szczepionka, bo to są dwie dawki, to jest różnie od tysiąca do tysiąca dwustu złotych.
Spore pieniądze.
Tak.
Mówiliśmy o szczepieniu na grypę i mówiliśmy o profilaktyce zakażeń wirusem H P V. To są te główne pro-, programy. Czy są jeszcze inne, które na przykład nie realizujemy, a moglibyśmy realizować? Jak samorządy do tego podchodzą w Polsce?
Zawsze moglibyśmy realizować więcej programów. Każde województwo ma opracowaną mapę potrzeb zdrowotnych, gdzie są zawarte kluczowe problemy dla danego województwa, miasta. Problemów jest wiele. Wybraliśmy te programy, które wydaje nam się najbardziej są palące i potrzebne. Tak jak powiedziałam, zawsze można więcej realizować. Miasto realizuje również program profilaktyczny, program edukacyjny Zdrowo jesz, lepiej żyjesz. Jest to program o zdrowym odżywianiu, o prowadzeniu zdrowego trybu życia.
I adresowany głównie do dzieci, więc to jest najważniejsze.
Tak, do młodzieży, adresowany do młodzieży.
Ale przez dzieci też do rodziców, o tym nie
Też do rodziców. To
Jak najbardziej.
zapominajmy.
na ostatnie pytanie, pani odpowiedź na pytanie szczepić czy ryzykować, jakby zabrzmiała?
Oczywiście, że się szczepić. Po co ryzykować własne zdrowie, skoro jest możliwość uniknięcia zakażeń, powikłań, zachorowań, a ryzyko zostawić na inne obszary.
Tym bardziej, że wypowiadają się o tym eksperci, finansuje samorząd, wystarczy podjąć decyzję.
Oczywiście, że tak. Każda szczepionka, żeby została dopuszczona do obrotu, musi przejść szereg badań klinicznych, które potwierdzają jego skuteczność. Dodatkowo jedna i druga szczepionka jest zalecana, szczepionką zalecaną w obowiązkowym kalendarzu szczepień, więc skoro ministerstwo rekomenduje te szczepionki, no to chyba jest wystarczający powód, żeby zaufać. Kolejnym jakby etapem takim sprawdzającym, samorząd, jeżeli chce realizować jakikolwiek program, musi uzyskać pozytywną opinię Agencji Oceny Technologii Medycznej i Taryfikacji. I miasto Koszalin uzyskało takie opinie i dla programu przeciw, szczepień przeciwko grypie i H P V.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Anita Szczypińska z Wydziału Kultury i Spraw Społecznych Urzędu Miejskiego w Koszalinie była naszym Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Witam naszego kolejnego gościa, Krzysztof Kosiński, wiceprezes Polskiej Organizacji Pracodawców Osób Niepełnosprawnych i gość festiwalu Integracja Ty i Ja, który trwa w Koszalinie. Dzień dobry, panie prezesie, witamy.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jedną z imprez towarzyszących festiwalowi była konferencja naukowa, konferencja branżowa, tematyczna, poświęcona między innymi zatrudnianiu i pracy osób z niepełnosprawnością. Jakie wnioski z tej konferencji?
Przede wszystkim, że zgadzamy się po stronie pracodawców, organizacji działających na rzecz osób niepełnosprawnych w tym, że należy aktywizować osoby niepełnosprawne, bo dzisiaj rzeczywiście w sytuacji rynku pracy osób niepełnosprawnych, rynku pracy pracownika w ogóle, który mamy, najtrudniej jest dotrzeć do tych właśnie krajowych zasobów niezaktywizowanych osób. Nie chcemy, my jako Polska Organizacja Pracodawców Osób Niepełnosprawnych bardzo mocno podkreślamy, że zanim zaczniemy tworzyć kolejne ułatwienia na rzecz imigracji zarobkowej, należy najpierw poszukać tego wszystkiego, czego nie wykorzystywaliśmy tutaj dla naszej lokalnej gospodarki, dla naszego kapitału ludzkiego w Polsce. I bardzo mocno podkreślamy to, że w pierwszej kolejności dotrzyjmy do osób niepełnosprawnych, pokażmy im, że warto wyjść z domu, aktywizować się zawodowo, a my pomożemy im potem znaleźć pracę.
Przyjeżdża pan na festiwal od lat. To taka odskocznia, taki obowiązek czy przyjemność?
Nigdy nie nazwałbym tego obowiązkiem, choć oczywiście wpisuje się to w moje obowiązki zawodowe, wcześniej w mojej poprzedniej pracy i teraz również, ale to jest taki niesamowity początek września, który daje energię na cały rok. I to jest taki początek września, który pokazuje, że można wszystko i można wszystko połączyć właśnie w takim niesamowitym zestawieniu, że gdy mówimy o niepełnosprawności, możemy ją pokazywać wielowymiarowo. Możemy wyciągać z tego doskonałe lekcje i zmieniać się także, dostosowywać to wszystko, co, co można. Ja w tym roku uczę się właśnie dzięki kontaktom w takim wąskim temacie, jakim jest praca, bo, bo rozmawiamy bardzo dużo właśnie o pracy osób niepełnosprawnych, o pokazywaniu pracy osób niepełnosprawnych, jak zmienić nastawienie działania mojej organizacji do tego, żeby się lepiej wykorzystywać ten potencjał.
Na tej aktywizacji, o której pan wspomniał, niepełnosprawnych, chciałam się, chciałabym się na chwilę zatrzymać, bo y, oczywiście pięknie jest powiedzieć, trzeba aktywizować osoby niepełnosprawne, ale jakimi narzędziami to robić? Jak to robić, żeby do nich dotrzeć i żeby mm, na tyle z nim, do nich umieć, je umieć przekonać, żeby wyszły z domu, żeby uwierzyły w to, że są wartościowe, ważne dla pracodawcy i bardzo potrzebne. Jak to zrobić?
To jest bardzo trudne pytanie, bo po pierwsze najtrudniej jest w ogóle dotrzeć do osób niepełnosprawnych.
No właśnie.
No jesteśmy rozproszeni, trzydziestosześciomilionowy kraj, dużej powierzchni. Niepełnosprawni, tak jak żadna inna grupa, nie są skoszarowani w jednym miejscu. Trzeba najpierw do nich dotrzeć. To jest olbrzymia rola tych środowisk, które oddziałują bezpośrednio na osoby niepełnosprawne, bo my stawiamy się w trochę innej konfiguracji. My reprezentujemy pracodawców, więc też jasno mhm. podkreślamy, czyje interesy reprezentujemy i o czyich interesach mówimy. Są środowiska i organizacje, które działają bezpośrednio u osób niepełnosprawnych, ale trzeba pokazać każdemu, że warto być aktywnym. Trzeba także zmieniać przepisy po to, żeby nie karcić za aktywność. I ja powtarzam, że jakkolwiek może nie najlepszy wybór był akurat ten obszar, ale obecna zmiana ustawy, wprowadzenie nowego świadczenia dla osób całkowicie niezdolnych do samodzielnej egzystencji, tego słynnego pięćset plus, mhm. który po raz pierwszy w historii Nastąpiło całkowite odejście od tak zwanego kryterium dochodowego, czyli osoba, która będzie pobierała to świadczenie, jak pójdzie do pracy, będzie zarobkować, nie utraci, to świadczenie nie zostanie zmniejszone. Ja mówię, może nie najszczęśliwszy wybór, że akurat to świadczenie jest jako pierwsze, bo językowo trochę można dyskutować o tym, czy to tu powinno w ogóle taki instrument działać, braku tego kryterium dochodowego, ale to był pierwszy krok, który pokazał, że właśnie jak jesteś aktywny, nie zostaniesz za to ukarany. Bo osoby niepełnosprawne akurat bardzo boją się tej sytuacji, w której podejmą trud zatrudnienia, pokażą, że mogą i ktoś oceni, że one teraz już są mniej niepełnosprawne i coś stracą.
I im się utnie, no właśnie. Zna pan wyniki raportu Naczelnej Izby Kontroli o stanie zatrudnienia osób z niepełnosprawnością. Co wynika z tego dokumentu?
Znaczy, przede wszystkim mówimy pewnie o dwóch raportach. Jeden ten, który oceniał w ogóle funkcjonowanie instrumentów wsparcia zatrudnienia osób niepełnosprawnych i drugi, który dotyczył zatrudnienia osób niepełnosprawnych choćby w służbie cywilnej czy w administracji publicznej.
Mhm.
I one rzeczywiście pokazują jakby dwa światy. Po pierwsze, jeżeli chodzi o ten pierwszy, dotyczący w ogóle oceny systemu wsparcia zatrudnienia osób niepełnosprawnych, sam raport jako raport pokazuje, że te instrumenty się sprawdzają. Dzięki tym instrumentom dwieście, ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób niepełnosprawnych jest zatrudnionych, pracodawcy korzystają z tych instrumentów i oczywiście zdarzają się wśród rzeszy pracodawców różni tacy, którzy nie do końca wypełnią obowiązujące przepisy, gdzieś tam potkną się na też niejasnych sformułowaniach. Nie ukrywam, że większość tych spraw, które były pokazane jako niewłaściwe działanie przepisów, następnie sądy jednak przyznają rację pracodawcom, mówiąc, że gdzieś jest nieścisłość w przepisach i, i wcale nie jest tak źle, jak przedstawiały to organy państwa. I to pokazuje, że jednak te, te instrumenty są potrzebne.
Są. Mhm.
Są potrzebne, bo dzięki tym instrumentom bez problemu można zatrudniać osoby niepełnosprawne i można korzystać z tego, żeby pokryć choćby koszty związane z pewnymi przywilejami w pracy, które osoby niepełnosprawne mają. Ale my jasno podkreślamy, że my jesteśmy otwarci na elastyczność w tych przepisach, na zmiany. Teraz przygotowujemy się, zostaliśmy partnerem, ministerstwo wybrało nas jako organizację pracodawców w takim dużym projekcie, którym, którego na celem jest przetestowanie nowszych, lepszych rozwiązań na rzecz osób niepełnosprawnych i to jest też bardzo fajny taki element, bo po raz pierwszy mamy okazję nie testować na żywym organizmie. Bo dzisiaj tak się robiło. Dokonywano się zmiany ustawy na podstawie analizy zza biurka w ministerstwie czy w biurze poselskim i co się będzie działo.
No i zobaczmy, co się będzie działo.
A teraz będziemy mieli okazję, przez rok będziemy mogli testować rozwiązania, które i pracodawcy, i organizacje działające na rzecz osób niepełnosprawnych, i ministerstwo zaproponuje. I to też jest bardzo fajny krok w kierunku tego, żeby lepiej korzystać z instrumentów wspierających zatrudnienie osób niepełnosprawnych.
Czy znamy statystyki? Jaki procent osób z niepełnosprawnością pracuje, jaki nie może znaleźć pracy lub nie pracuje? I proszę powiedzieć jeszcze, jak to wygląda z punktu widzenia pracodawcy. Czy pracodawcy chętnie zatrudniają takie osoby? Czy ta skala rośnie?
Ja odpowiem w ten sposób. Po pierwsze, jeżeli mówimy w ogóle o statystykach, to one umykają nam trochę. Mamy, wiemy dokładnie, na ilu pracowników niepełnosprawnych pracodawcy biorą na przykład dofinansowanie do wynagrodzeń. To jest publikowane przez PFRON, przez Ministerstwo Pracy, Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. To wiemy i to się trochę przekłada na to, jak przeliczamy potem w ogóle zatrudnienie osób niepełnosprawnych. Ale nie wiemy, ile jest dokładnie osób niepełnosprawnych. Mamy tylko szacunkowe dane B A L u, bo systemy, które orzekają, nie pozwalają stworzyć takiej jednolitej bazy, choćby poprzez nałożenie na siebie PESEL-i, że jak ktoś ma orzeczenie z jednego, to już nie wystąpi w drugim. Mamy trochę danych B A L-owskich dotyczących w ogóle aktywności zawodowej wszystkich Polaków, które też nie do końca obrazowują sto procent. Mamy bardzo dużą trudność w uzyskaniu wiedzy o tym, ilu pracodawców wpłaca za zatrudnianie ilu osób pełnosprawnych i na PFRON, czyli nie zatrudnia tego wymaganego sześcioprocentowego wskaźnika zatrudnienia osób niepełnosprawnych, żeby nie płacić na PFRON. E, więc z tych danych niby są, ale gdybyśmy chcieli tak powiedzieć, że pracuje tyle, nie pracuje tyle, to ja bym nie podjął się nawet takiego szacunku, bo ja mogę powiedzieć, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób niepełnosprawnych to są pracownicy, na których pracodawcy pobierają dofinansowania do wynagrodzeń miesięcznie.
A szacunkowo choćby? No właśnie.
Mhm. To mogę powiedzieć, bo to jest sztywna dana.
No a zakłady pracy chronionej, czy one powstają nowe, czy to jest popularna forma w ogóle biznesu?
To się coraz bardziej ogranicza, ale ogranicza się ilość zakładów pracy chronionej pod względem statusu. Po prostu pracodawcy rezygnują z takiej formy prowadzenia wpisu, ale nie rezygnują z zatrudniania osób niepełnosprawnych. To wynika trochę z tego, że dzisiaj Zakład Pracy Chronionej tak naprawdę niczym nie różni się od firmy, która zatrudnia osoby niepełnosprawne, a ten wskaźnik, który jest określony dla Zakładu Pracy Chronionej, wypełnia bardzo dużo pracodawców po prostu zatrudniając osoby niepełnosprawne, a te instrumenty, które były nakierowane wcześniej, promowały takie duże koncentracje w zakładach pracy chronionej zatrudnienia osób niepełnosprawnych, one tak naprawdę już przestały być atrakcyjne i, i po prostu pracodawca nadal utrzymuje zatrudnienie, bardzo wysoki poziom zatrudnienia osób niepełnosprawnych, ale już rezygnuje, idzie do wojewody, mówi, że on już nie chce mieć tej naklejki, że jest zakładem pracy chronionej.
Mhm.
Jest pan w Koszalinie, ma pan okazję rozmawiać z niepełnosprawnymi, którzy szczerze z reguły mówią, jak wygląda ich rzeczywistość, także ich rzeczywistość zawodowa. Co mówią?
Bardzo częstym problemem, który występuje w dyskusji w ogóle o aktywności zawodowej osób niepełnosprawnych, jest trochę to samo, co dotyczy każdego z nas. Mamy kłopot z korelowaniem sobie naszych oczekiwań względem rynku pracy, a możliwości rynku pracy. No nie każdy z nas zostanie, tu rozmawialiśmy chwilę wcześniej, naczelnikiem, dyrektorem, prezesem. No nie każdy z nas będzie pracował w wymarzonym zawodzie czy na wymarzonym stanowisku. Trochę jest tak, że obserwujemy na rynku pracy w ogóle w Polsce to, co obserwowaliśmy w dwa tysiące czwartym roku w Wielkiej Brytanii i Irlandii, obserwujemy także w Niemczech, że największa ilość wakatów i poszukiwanych pracowników to są pracownicy na stanowiskach prostych, nisko opłacanych, bo tam jakby największy jest problem ze znalezieniem pracownika.
Ale trudno, żeby niepełnosprawny, który ma dobre wykształcenie, jest solidny, oczytany i fantastycznie przygotowany, wykonywał proste, mało płatne prace.
Zgadza się, ale tak, taki...
Nic dziwnego, że nie chce.
Dokładnie, ale ja nie mówię o tym, że to jest jedyna oferta dla pracowników niepełnosprawnych, tylko bardzo często jest tak, i o tym też wczoraj na konferencji poruszaliśmy ten temat, że bardzo często jest tak, że i pracownicy i chętni do pracy osoby niepełnosprawne, i pracodawcy osób niepełnosprawnych jakby nie potrafią przeskoczyć poza ten taki zaklęty krąg, że niepełnosprawni szukają pracy tam, gdzie pracę mają już inni niepełnosprawni. I nagle się okazuje, że to są na przykład w większości firmy usługowe. A to są właśnie wykształceni informatycy, księgowi, prawnicy, a jakoś tak zamykają się na to, że a ja nie będę szukał pracy na otwartym rynku, bo oni nie zatrudniają niepełnosprawnych, więc nie wiedzą, jak się robi, więc będę szukał w środowisku zakładów pracy chronionej.
No tak.
No umówmy się, niewiele kancelarii prawnych jest zakładami pracy chronionej, tak? I, i prawnicy być może mieliby kłopot ze znalezieniem pracy w swoim zawodzie, a z kolei pracodawcy, którzy zatrudniają osoby niepełnosprawne, to też są firmy, które już w jakichś okolicznościach biznesu funkcjonują, mają swój model biznesowy i poszukują pracowników na konkretne stanowiska. Nie tworzą na siłę kolejnego stanowiska.
Pod kogoś.
I, i trzeba gdzieś tam, ja to dokończę jedno zdanie tego, i trzeba gdzieś tam właśnie sobie ten przełamać i po stronie osób niepełnosprawnych, żeby złożyć papier do korpo, do, do dużej kancelarii, do domu mediowego, do firmy informatycznej swoje, swoje C V, a dla tych firm także otworzyć się na to, że taki też może pojawić się na rekrutacji.
Bardziej się otworzyć.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Krzysztof Kosiński, wiceprezes Polskiej Organizacji Pracodawców Osób Niepełnosprawnych, był naszym Państwa gościem. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękujemy, kłaniamy się, do widzenia.
Do zobaczenia.